Witamy w Archiwum Filmowym. Aby wysłuchać kolejnej opowieści o okupacji, zjawiliśmy się w mieszkaniu pana Michała Olszyny, emerytowanego technika mechanika urodzonego w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym. Proszę opowiedzieć nam o pana rodzicach.
Urodziłem się na wsi, w Biskupicach. Przed wojną to była gmina Podgrodzie Kalisz. Jako syn Józefa i Stanisławy Olszynów, mama z rodziny Wdowczyków w Biskupicach. Ojciec posiadał około dwadzieścia pięć hektarów ziemi. No i tam odpowiednie do tego wyposażenie, budynki i tak dalej, wszystkie gospodarcze, uprawy, żeśmy mieli trochę tam pracowników najemnych.
dwadzieścia pięć hektarów to spore gospodarstwo. Pomagał pan rodzicom?
Dużo nie pomagałem, bo wtedy miałem, do szkoły chodziłem, to miałem sześć siedem lat, to prawie, że no, to była, trochę było służby, trochę była, była służąca, był, to oni tam pracowali. No ja to przed wojną to faktycznie nie tyle, nie pomagałem, tam gęsi były tego, coś takiego. To, to dużo nie pomagałem. W każdym razie w trzydziestym dziewiątym, do trzydziestego skończyłem szkołę w, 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 w czerwcu trzydziestego dziewiątego roku. Mam tu świadectwo, ale gdzieś mi zginęło. Świadectwo ukończenia drugiej klasy, drugiego działu podstawowego.
Pamięta pan może, jak dowiedział się pan o tym, że wybuchła wojna?
Pamiętam, bo ojciec miał radio. Radio, taki głośnik był i było, jeszcze pamiętam, jak z Warszawy były ogłoszenia, jak samoloty nad Warszawę nalatywały, to było halo, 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 nadchodzi. To właśnie jak samoloty leciały i tutaj przez nasze terytorium leciały właśnie samoloty na bombardowanie Warszawy. To ja sobie przypominam, bo byłem wtedy w polu, nisko te samoloty leciały i wie pan co, że nawet straszyły krowy, jak były na, na polu, to się wszystko bało, bo te samoloty z takim, Niemcy specjalnie tak straszyli Polaków tym swoim samolotami, tą wielkością, i, a nawet widziałem, jak po drodze, proszę pana, w polu wyrzucali takie duże butelki z tym po winie, kurde.
To można było na polu znaleźć, jak oni na rauszu jechali na bombardowanie Warszawy. We wsi Dobrze, tam jakieś kilometr, półtora od nas, były wykopane specjalne okopy przeciwczołgowe po jednej stronie drogi, a po drugiej stronie były wykopane takie po prostu dla piechoty, strzeleckie, strzeleckie rowy dla piechoty. No i dlatego z tej strony było zarządzenie, że tu miał być, uważali Polacy, że tam przejdzie front. I dlatego zarządzili, żeby ludność miejscowa została, wyewakuowała się, bo to będzie front. I myśmy zostali przez rodziców, jako brat i cała ta rodzina, zapakowani na wóz i wywiezieni w stronę Kamień, tutaj Kamień jak jest, i tam miał ojciec brata, brata w Kosmowie i tam żeśmy się właśnie już pierwszego września byli ulokowani u, u ojca brata Michała w Kosmowie.
Czy pan osobiście przeżył, widział na własne oczy bombardowanie?
Jak polskie wojsko stało w, w Kamieniu, tam była część wojska polskiego, w Kamieniu tam na tej trasie i tam zaczęło się jakieś strzelanie, czy do samolotów, czy coś. W każdym razie te samoloty niemieckie zaczęły nadlatywać nad te wioski i ostrzeliwać. Także ja pamiętam, że żeby nie może być bombardowanie, to z mieszkania od wujka się wynieśli i leżałem w kartoflach. No i przeżyłem drugie bombardowanie. Myśmy wtedy byli w kościele, to ja pamiętam, co się działo. Ja wtedy byłem niedużym chłopakiem. Jak huk był wielki, było słychać, to jak się ludzie rzucili w bramę kościoła, to potarasowali <laughs> dzieci i tak dalej, bo to było takie pierwsze odgłosy po prostu wojny było. To to takie największe, co wtedy słuchałem. No, no i po, po trzech, czterech dniach z, <clears throat> z powrotem bocznymi, bocznymi wioskami żeśmy wrócili do, do, do domu.
Widział pan może ucieczkę mieszkańców Kalisza?
Widziałem, proszę pana, całe falangi wozów, wozów, proszę pana, z końmi, z bryczkami, dorożki nawet i tak dalej. To wszystko właśnie w kierunku, w kierunku Turków to wszystko jechało. Całe, całe po prostu falangi wozów i tak dalej tak jechało. No.
Zapamiętał pan chwilę, kiedy zobaczył pan po raz pierwszy Niemców?
Jak żeśmy wracali do Kalisza chyba, to po drodze, to żeśmy już nie mieli przejazdu, proszę pana, tylko żeśmy musieli jechać rowami i tak dalej, bo, bo rzeczywiście między Kościelną Wsią a, a, Dreszewem a, a, a Kaliszem właśnie też przechodziło niemieckie wojsko. Gdzie, gdzieś tutaj w tym kierunku tam były jakieś tego. Jakiś szwadron niemieckiego, tak mi się przypomina to, że to było.
Wróciliście do siebie i co dalej?
No, wróciliśmy na wieś i tam normalna sprawa była, zajęcie w gospodarstwie i tak dalej, było spokój, cisza, aż do czterdziestego roku, do lipca, proszę pana. Zaczęły się żniwa i wtedy już zaczęła być pogłoska, że Niemcy wysiedlają wszystkich Polaków. Ponieważ Hitler ściągnął z całej Europy i, i wschodniej Europy i zachodniej wszystkich Niemców, obojętnie jakie, jakieś pochodzenia, co mieli niemieckie, ściągnął i osiedlał właśnie tutaj na gospodarstwa polskich. I nas, proszę pana, w ten sposób, że myśmy się zaczęli kryć, bo żeby nas nie, nie zabrali, nie wysiedlili, nie złapali, to zaczęliśmy się kryć po prostu po żytach, po tym żeśmy uciekali. Najpierw ja, do, ojciec mnie wywiózł i, i brata do, do Gniazdowa, do wujka.
Jak to się stało, że nie wysiedlono was zupełnie, tylko przesiedlono na inne, mniejsze gospodarstwo?
Jakiś tam potomek ciotki tej od Wdowczyków gdzieś miał rodzinę w Niemczech. I tam przyjechała takie, pamiętam, z Berlina pani Magdziak, która, proszę pana, gdzieś tu zawnioskowała, żeby rodzinę ciotki, czyli wujka Bęckiego i nas, żeby nie wysiedlać, tylko przesiedlili nas na gospodarstwo o mniejszej powierzchni. Też w Biskupicach.
A do kogo należało to mniejsze gospodarstwo?
Po po prostu biedniejszych Polakach, o mniejszych, o mniejszych hektarów. U nas na przykład o, o, osiedlili u, u Galeckiego, takie było mniej zabudowana, stare mieszkanka i tak dalej. I, a, a wujka i ciotkę, ciotkę Bęcką przesiedlili do Kurków, też takie mniejsze gospodarstwo. I, i żeśmy byli tam tak do czterdziestego pierwszego roku. W czterdziestym pierwszym roku zaczęła się już całkowite wysiedlanie. Proszę pana, godzina poranna, chyba to było listopad, walenie do drzwi, aufmachen, i proszę pana, żandar wchodzi z tłumaczem i mówi tak, piętnaście minut czasu na ubranie się całkowicie, dzieci i tak dalej, i na furmankę, i nas, proszę pana, y, przywieźli do Kamienia. Tam był jakiś punkt zborny niemiecki, gdzie, proszę pana, y, Przeglądali tych ludzi wszystkich wysiedlonych pod względem y, po prostu zdolności do pracy. Do pracy i do tego, nie? No i wiem, że ponieważ ojciec był jeszcze młody wtedy, bo ojciec był tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy rok, mama też, no myśmy już mieli po dziesięć, jedenaście, osiem, dziesięć z bratem i siostra była ze szwagrem, już żonata Stefania, Kurzepa się nazywała i miała córkę, córkę Ma-, Marylkę. I proszę pana, wtedy ni stąd, ni zowąd przyglądamy się, a ten niemiecki oficer wojskowy, lekarz, zaczyna przesłuchiwać i przyglądać się y, siostrzenicy, tej małej. Szwagra zaczyna patrzeć w oczy, pomiar, pomiar czaszki, proszę pana, wszystko jakie tego, dziwimy, co się dzieje. I nagle, proszę pana, oddzielają, oddzielają szwagra, siostrę z tą siostrzenicą od nas.
Co się z nimi stało?
Zostali wywiezieni do Niemiec, do Peenemünde, pod, tam gdzieś przy morzu, ale jak Grinsberg czy coś takiego, Grinsberg, coś takiego to się nazywało. Przy morzu to było, bo pamiętam, jak siostra pisała listy, że tam zaczęło się Peenemünde, tam właśnie było gdzieś jakieś, Niemcy mieli ośrodek też budowania tych y, przeciwatomowych, czy coś takiego, jakiego ośrodka. I tam było wielkie bombardowanie, także siostra donosiła, to tak sypali fosforem, że aż się morze, mówi, na, na, na wodzie to było morze ognia było u nich. No i przez cały czas, jak tylko siostra pracowała tam, bo siostra pracowała, tam pomagała prawdopodobnie, a szwagier był trochę kierowca, to jak, na, jakby na traktorze czy coś takiego pracował tam. I przez cały czas, proszę pana, yy, zmuszali siostrę do podpisania Volkslisty. Przez cały czas, jak tamtego, to co jakiś czas przychodził facet i zmuszał Volkslistę. Siostra, jeszcze tu mam dzisiaj wiersz napisany o niej, że jakby pan chciał, to mogę przeczytać i tak dalej, że y, przez cały czas okupacji nie zgodziła się na, pisanie, na podpisanie Volkslisty. A między innymi, wie pan, jak szwagier, dlatego po tych pomiarach, jak szwagier był blondyn, trochę podobny takiej do tej rasy, proszę pana, niemieckiej, to prawdopodobnie, proszę pana, oni jakby podpisali Volkslistę, to Hitler poszukiwał też pewnie żołnierzy i od razu chcieli go też pewnie wziąć do niemieckiego wojska, bo szwagier był przedwojenny szwoleżer.
Zostaliście parobkami u Bauera.
Nas przywieźli do Kościelna wieś Kirch, za Niemców to się nazywało Kirchdorf Kolonii Zwei, pod Borczysko, aż pod Borczysko tam, Kościelna wieś Borczysko to było. I proszę pana, tam żeśmy pracowali u Niemców do czterdziestego piątego roku, do Do stycznia. Ojciec w międzyczasie, ojciec tam prowadził to gospodarstwo po niemieckie, ja, ja pracowałem ciężko u Niemców, bo wtedy już, już no te dwanaście lat mając, musiałem pracować na polu końmi, oprócz tego woziłem, proszę pana, czterdziestolitrowe bańki do mleczarni, do kuchar woziłem. Brat trochę, brat to się zajmował tam takim oprzętem, bo był młodszy. Siostra to też tam trochę pomagała trochę tam w gospodarstwie Niemców. I to było do, tak, żeśmy tam u tych Niemców pracowali.
Jacy byli ci Niemcy, u których pan pracował?
To był już stary Niemiec, Heiser, Gottlieb Heiser się nazywał, proszę pana, Gottlieb Heiser, tak on się nazywał. I oni już byli bardzo starzy i on się, aha, mieli syna Artura, który został wezwany do wojska, tam w tym wojsku zginął. Gottlieb Heiser miał córkę, Ernę. A Hitler podobno wydał zarządzenie, że jak puszczał żołnierzy na urlop i żołnierz mu spłodził dziecko, to dostawał pochwałę i za rok znowu dostawał urlop. Także tam pamiętam te romanse tej Niemki z tymi oficerami i tak dalej. To było takie po prostu rzucające się w oczy, jako chłopaka gorszyli trochę. No.
Jak odnosił się do was ten drugi Bauer?
Nowy Niemiec przyszedł, taki więcej no, skurczybyk po prostu, <laughs> nie? Tak krótko trzymał, bo tam też jeszcze można było jakoś to wszystko gospodarzyć. No ja ojca w międzyczasie w, w, w grudniu w czterdziestym czwartym roku, w czterdziestym czwartym roku w grudniu ojca zabrali do kopania okopów. Tu pod Sieradzem Niemcy się okopywali i robili okopy. I tam właśnie ojca zabrali do kopania okopów. Tak żeśmy zostali tam sami z matką i, i, i ze siostrą, z tą starszą jedną siostrą.
Jak zdobywaliście żywność?
Tu był taki kuzyn w Kościelnej Wsi, Wdowczyk, i myśmy trochę, proszę pana, jak się robiło, ojciec przeważnie zarządzał wielkie, wielkie jak było młócenie, to żeby Niemka nie wiedziała, ile namłócone tego, to proszę pana się zawsze, uwaga, czy Niemka nie patrzy, to tam się przerzucało i w nocy się wynosiło do, do tego kuzyna i potem ewentualnie na młyn gdzieś woził i tak dalej, że trochę było żywności zorganizowane i tak dalej. No ten z tym drugim Niemcem już nie był, bo to było dosyć, to było chyba z pół roku, jak on był. To już było krótko, bo on krótko trzymał i tam nie było żadnej możliwości. Pamiętam, jak zostałem kopnięty przez Niemkę, bo taka były, byli różni Niemcy tam byli. Jeszcze jak żeśmy mieszkali w Biskupicach, wie pan, tam jak byłem wysiedlony.
I jechałem taczką i proszę pana, tam taka, y, y, mieszkali Niemcy, jak, nie wiem jak się nazywali, i te Niemki były bardzo, jedna taka Ancin była bardzo e, taka ładna dziewczyna, grzeczna, a ta druga, nie wiem jak się, w każdym razie, że najechała ona według mnie, to ona mnie najechała na rower i spadła z tego roweru. I potem zostałem pobity i kopnięty przez tę Niemkę. <laughs> Chociaż to nie była moja wina.
Pamięta pan ostatnie dni okupacji?
Pamiętam, proszę pana, jak Niemcy uciekali w czterdziestym piątym roku, bo mieszkałem w Kościelnej Wsi, niedaleko głównej szosy, która prowadziła z Kalisza na, na Pleszew, na Pleszew i tam całe właśnie było widać Niemców. Oprócz tego, proszę pana, oprócz tego wieczorem, to było dwudziesty drugi chyba, pierwszy może styczeń w czterdziestym piątym roku, ni stąd, ni zowąd zaplątał się do nas Niemiec. I niby tak wojs, ten spodnie, spodnie niemieckie, tutaj pod, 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 pod marynarką czy pod ubraniem jakieś niemieckie trochę ubranie i tak, proszę pana, ni, ni po polsku, ni po niemiecku, coś tam z mamą, żeby coś essen tego, mama mu tam trochę dała, temu Niemcowi, czy miał mundur, czy nie, czy miał płaszcz, to nawet nie wiem, czy miał na tym, na to naciągnięty. No i proszę pana, co zrobić? Tu już jest wieczorem, tu nie ma przecież gdzie przynocować ani nic, obcy, taty nie ma, bo tata był na okopach, mama sama, my, my te młode chłopaki, ta jedna siostra tylko. No i co, i przyszedł taki tam, co pracował u nas, taki Kania, Kania Józef, pracował u tych Niemców i mówi, mama mówi do tego: Józek, wiesz co, weź, weź ty tego pana i wyprowadź go tam gdzieś, bo tam są te trzy gospodarstwa wolne, żeby się przenocował. No i proszę pana, to mówi, to dobrze, to ja go tam gdzieś przenocuję, bo tam były i, po, i, i były e, takie stajnie i były po niemieckie te gospodarstwa. I on go mówi, to ja go zaprowadzę. Za chwilę, kurde, Józiu wraca i krzyczy: Olszynino, Olszynino, German kaput. A co się stało? A ten mówi tak, prowadził go i tam, proszę pana, były takie yy, żwirownie po piaskach, po tym i nagle ni stąd, ni zowąd tam się gdzieś odłączył od y, wojska rosyjskiego żołnierz rosyjski.
I halt, nie? Pastoi. No i ten, się, ten Polak się tłumaczy po polsku, a ten German, kurde, zapomniał. Ani B, ani me, bo się wystraszył. No a ty, a ty kto? A, a ten Józko mówi, no to German, Niemiec, nie? Zaprowadził go, proszę pana, nad ten, yy, nad te doły, od razu wystrzelił i, i, i ten Józiu za chwilkę wraca, mówi, Olszynino, German kaput, bo mówi, no leży już, <laughs> za, za, mówi, zabity przez, przez Rosjanina, tak.
Jak się zachowywali Rosjanie?
Przeważnie jak na wsi, to szukali dziewczyn, no albo, a przeważnie Niemek i tam już nie darowali. Pytali się jakby jakaś tam Niemka czy coś, czy tego, to, to przeważnie za kobietami się uganiali. No a tak to, no tak to, aha, co zabrali, proszę pana? Zabrali yy, nam krowy. Rosjanie po prostu była, yy, jak to mówi, jak to po wojnie zaraz mówili, mówili, że Rosjanie nas oswobodzili od krów i od świni. Takie, <laughs> takie było, bo proszę pana, wtedy było zarządzenie, że oddać i gdzieś te krowy były prowadzone w stronę Rosji, były wszystko prowadzone. To, bo to, że to był, oni uważali, że to jest po niemieckie wtedy, wie pan? Że to jest po niemieckie i, i, i dlatego zabierali, a że przed tym nam Niemcy zabrali, to tego nie brali pod uwagę, tylko to, że to było po niemieckie, to co było takie z, z trzody, z tego, to za, zabierali. No a tak to poza tym, no to, to byli przeważnie oficerowie tego, także się próbowali umizgać trochę tego i tak dalej. No.
W jakim stanie było wasze gospodarstwo w Biskupicach, kiedy wróciliście?
To był Niemiec, Fischer się nazywał. On był po prostu z Galicji, to był Niemiec galicyjny, no ale ponieważ tam pracowali Polacy, no to to gospodarstwo jak pod względem uprawy to było jakoś zachowane. Tam nic nie pobudowali, nie tego, nic więcej nie było rozbudowane, tylko tak, no w jakimś takim stanie możliwym było, no. Po prostu w takim stanie prawie jak, jak nas wysiedlili, to po tych dwóch latach czy trzech latach to było prawie, prawie że to samo. Wszystko się potem normalnie zaczęło, także ja w, w czterdziestym piątym roku zacząłem chodzić do szkoły podstawowej imieniem Józefa Piłsudskiego już w Dobrzecu i tam w ciągu dwóch lat skończyłem szóstą i siódmą klasę i po siódmej klasie w czterdziestym szóstym roku poszedłem do Państwowego Gimnazjum i Liceum Mechanicznego w Kaliszu.